Dzień dobry, Grzegorz Orzeszek z Rolsadu z Rawy Mazowieckiej. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny nasz ciągnik szczudłowy, który zrobiliśmy tym razem na ciągniku czterocylindrowym Landini Rex dziewięćdziesiąt. Ciągnik razem z tą maszyną, która tutaj jest na nim zawieszona, pracuje w gospodarstwie u Szymona i Andrzeja Nowakowskich w Żdżarach. Ciągnik, jeśli, jeśli Państwo oglądali wcześniejsze nasze, nasze konstrukcje, jest bardzo zbliżony do tego, co było kiedyś, czyli normalna rama z napędem łańcuchowym, przeniesienie napędu przez, przez łańcuchy, przednia oś na amortyzacji hydraulicznej, po to, żeby ciągnik zawsze stał na czterech kołach. Tutaj jest dosyć wysoki prześwit, bo tam w granicach metra osiemdziesięciu pod spodem, żeby można było wjechać w dwuletnie drzewka. Ciągnik czterocylindrowy o mocy osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, po to, żeby mógł sobie dać radę napędzić taką maszynę, jak tutaj widzimy. A jest to urządzenie do defoliacji liści. Maszyna przystosowana specjalnie właśnie pod ciągnik szczudłowy, wyprodukowana przez francuską firmę Vitiwald, zrobiona właśnie specjalnie do szkółek. Do szkółek tam, gdzie jest konieczność defoliacji liści. Ma to za zadanie uszkodzenie blaszki liściowej, która po tygodniu dwu, do dwóch powinna sama odlecieć z drzewka. Czyli generalnie oszczędzamy dużo czasu, no i dużo, dużo na, na robociźnie oszczędzamy w ten sposób. Maszyna obsługuje jeden rząd. Dzięki temu, że jest zamontowana na ciągniku szczudłowym, możemy sobie tak naprawdę robić całą kwaterę, jak, jak w szkółce, tak? Możemy sobie wjechać i robić całą kwaterę, ponieważ mamy ciągnik szczudłowy. Można tą maszynę zaadoptować również do normalnego ciągnika, ale wtedy mamy ograniczenie, że robimy tylko rzędy te zewnętrzne, więc musimy zrobić rząd zewnętrzny, ewentualnie wykopać drzewka, robić kolejny. Nie wiem, czy to w praktyce się sprawdzi. Na pewno sprawdza się to rozwiązanie, które tutaj mamy przed sobą. Ten nośnik jest przystosowany do montażu opielacza, opielacza razem z podsiewaczem nawozów oraz do tak zwanych kapturów, czyli opryskiwacza z herbicydami.
A wyorywacz?
Wyorywacz również, aczkolwiek tutaj w tym gospodarstwie mają tutaj panowie lauwersy, którymi kopią drzewka, więc na pewno nie, nie skorzystają z tego wyorywacza, który zresztą jest tutaj opracowany do tej maszyny.